Pan doktor Hubert Czerniak, który jest zwolennikiem zdrowej żywności, a także ma świadomość, jak ta chemiczna żywność wpływa na nasze organizmy.
Naturalnie nie tylko ja. Całe Towarzystwo Lekarzy Medycyny Zintegrowanej zdaje sobie sprawę z niebezpieczeństwa związanego z nowoczesnym typem prowadzenia hodowli, prowadzenia żywności całej, zdobywania. To, co nam w mediach mówią, że nowotwory to genetyka i inne bzdury, to możemy sobie zapomnieć o tym. 35% przyczyn nowotworów to żywność. 30% palenie. Jeśli chodzi o genetykę, to tylko 6%. Co to jest 6%? A robi się z tego demona, prawda? Jeden z moich przedmówców mówił, producent rolny, ja to podkreśliłem, bo diabeł tkwi w szczegółach. Dlaczego producent ekologicznej żywności nie może sprzedać na przykład do szkoły, do internatu? Problem, że nie jest watowcem. To trzeba rozwiązać. Głupota, ale ktoś dobrze o tym myślał, żeby odciąć możliwość dostarczania dla naszych dzieci zdrowej żywności. Przecież te dzieci mają chorować, długo chorować, ciężko. Kiedy była ostatnia epidemia czegokolwiek w Polsce, grypy? Rok 1972, to było mniej więcej rok po tym, jak za Gierka przestano podawać tran dzieciom w szkołach. To była ostatnia prawdziwa epidemia. To, co w tej chwili się nazywa epidemia, to, kochany, jest spowodowane tym, że pewna pani, która przewodniczyła CDC, w 2009 zmieniła regułę epidemii. I dlatego wszyscy idioci skorumpowani mogą w tej chwili mówić, że jest epidemia, jeżeli ma nawet jeden przypadek na terenie Polski, bo stwierdził obecność wirusa czy bakterii. Co tu więcej dodać?
Ja pamiętam takie czasy, kiedy chodziłem do szkoły podstawowej i myśmy dostawali bułkę drożdżową z kakałem, a dzieci nie chorowały, dzieci były szczupłe i
Tak. Tak, kochany, ale dostawałeś prawdziwe mleko. A teraz jest mlekopodobny produkt, a właściwie rzekłbym trucizna, bowiem jeżeli zrobiono doświadczenia, dwie grupy cieląt, jedną karmiono normalnym mlekiem, drugą mlekiem UHT, ta po pół roku wyzdychała cała populacja. Zwyrodnienie serca, wątroby, nerek, w jelitach śmierdząca substancja, gnijąca. I ty mówisz mi o mleku? Że my teraz możemy dać dzieciom mleko, a na przetargu dla szkoły, dla internatu, jakie może pójść mleko? Tylko z Biedronki albo z innego hipermarketu, bo oni płacą VAT. Ale że sprzedają nam gówno, przepraszam, to truciznę, nie mów tego, to już jest inna bajka.
Dlaczego? No.
Ale ja często kupuję mleko i to mleko się nie nadaje w ogóle do picia. Ja już wybieram różnych producentów i wszystkie rodzaje mleka są podobne. Natomiast ostatnio byłem w Niemczech bardzo krótko i kupiłem tam mleko, które ma 3,5% zawartości tłuszczu. I okazuje się, że ono jest zupełnie inne w smaku.
Ja kupuję mleko od sąsiedniego rolnika i to mleko się zsiada. Jeżeli mleko się nie jest w stanie siąść, to znaczy, że zawiera substancje, które zabijają bakterie potrzebne naszemu przewodowi pokarmowemu. Jeżeli mam człowieka z problemami jelitowymi, to podstawą jest kultura bakteryjna, nie suplementacja znowu jakąś jedną, dwoma, czterema kulturami bakteryjnymi, które połyka człowiek, bo to znowu jest rozchwianie na korzyść tych czterech bakterii. Tam ma być około 1500 bakterii różnej maści, 9 do 1 te takie zdrowe w stosunku do tych, powiedzmy, toksycznych, ale te toksyczne są potrzebne, te beztlenowce. Do czego beztlenowce są potrzebne? A jak napijesz się takiego pip, które kupujesz w kartonie i które potrafi miesiąc postać, białe, prawda, i nazywa się mleko, to musi być przez coś strawione, bo inaczej to będzie trucizną, więc po to są ci te toksyczne bakterie. Tylko że jak jesz tego coraz więcej, to tych bakterii rośnie coraz więcej.
A mam takie pytanie. Promowana jest w tych wszystkich supermarketach tak zwana żywność, która zawiera 0% tłuszczu.
Ekologiczna.
Jak to jest największa trucizna?
O, kochany. I tutaj alarm, czerwona lampeczka, kochani, czerwona lampeczka. Dlaczego? Moi pacjenci, prawie 100%, którzy się nie suplementowali niczym, mają dramatyczny poziom witaminy D3. D3 to jest jedna z czterech witamin rozpuszczalnych w tłuszczach. A, D, E, K. Jeżeli tego nie mamy, mamy masę problemów. Bezsenność, nerwice, nasila się Parkinson. Pacjenci z Parkinsonem, którzy nie mogli się napić herbaty, bo wylewali, po mojej suplementacji miesiąc. Słuchaj, kobieta pije, idzie do ogródka, dałem nowe życie. Z garści leków, które brała, został jeden Madopar, HBS, ten 125, malutki. A wcześniej brała garść. Były efekty toksycznego działania, a nie było działania przeciw trzęsieniu się.
A te tak ładnie opakowane suplementy diety, co to właściwie jest?
O Boże. Suplementy diety. A po co w suplementach diety jest stearynian? Żeby się nie wchłaniało za bardzo. A po co jest tlenek tytanu? I tu jest następny problem. Dlaczego znowu suplement diety weźmy dla wegetarian witamina B12? Dlaczego to jest cyjanokobalamina? To ma być metylokobalamina.
Przechodzimy do innego budynku, więc nie przejdziesz sam.
Tak? Poczekaj, to ja pójdę.
Dobrze.
To pójdę zaraz za wami.
Następna rzecz. Selen wspaniały, ale dlaczego chelaty? Dlaczego cynk chelaty? Dlaczego inne chelaty? Chelat robi jedną rzecz. Nie oszukasz fizyki. Łączy się najbardziej z metalem ciężkim. Po to podawaliśmy dożylnie chelat, żeby odtruć z metali ciężkich. Więc co? Jeżeli ty łykasz chelat, on wprowadzi do twojego organizmu ten selen, potas czy wapń, ale jednocześnie wprowadzi dużo metali ciężkich, bo znajdzie wszystkie metale ciężkie, które tam masz i wprowadzi do twojego organizmu. Jakoś producent zapewne przez niedopatrzenie zapomniał zrobić takie badanie. Co się dzieje z poziomem metali ciężkich po podawaniu chelatów?
Ja myślę, że tym razem skończymy już naszą rozmowę, ale zapraszam na dłuższą dyskusję, a może przyjedziemy do ciebie i wtedy zapoznamy się po prostu, jaka powinna być naprawdę żywność dla Polaków. Nie ta chemiczna.
Słuchajcie Jerzego Jaśkowskiego, słuchajcie, Jerzy Jaśkowski, bardzo mądry człowiek.
Dziękuję ci bardzo za rozmowę.
Do widzenia.